Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy półfinał Mistrzostw YouTuberów o pulę 15 tysięcy złotych. Także będzie się działo. Jestem w parze z Miłoszem, a naszymi rywalami będzie Jacob oraz Riptorek. Tutaj na ekranie widzicie mój skład, którym będę właśnie występował w tym meczu. Musimy mieć trzech zawodników z Ekstraklasy i cały czas tych trzech zawodników będzie musiało być na boisku. Także ja wybrałem, słuchajcie, Musondę, zawodnik Lubambo Musonda, kupiony za 200 końców, a naprawdę całkiem ciekawie się prezentuje, tym bardziej na cieniu. Na środku pomocy dałem Żukowa, tutaj high, high pracowitość i w środku pola też jako tako sobie radzi. No i na ataku, właściwie na skrzydle tutaj zazwyczaj Yeboah biega, no i powiem Wam, że ta karta z Ekstraklasy naprawdę robi różnicę. Potem jedna ikona i teraz muszę Wam coś pokazać, widzowie, i trochę pomyślicie, że normalnie to jest zarządzanie jak w Dix United, ale zobaczcie sami, co się działo w Rayo. Lista transferowa i patrzcie to. Zidana, którego kupiłem, już sprzedałem. Po Zidanie kupiłem Eusebio, którego też sprzedałem. Tak naprawdę Eusebio nie zobaczyliście jeszcze na kanale, bo grał za mało. Wydawało mi się, że tym Eusebio nie zrobię takiej różnicy, jaką mógłbym zrobić. No znaczy, no na pewno bym zrobił, ale no brakowało mi tych pięciu gwiazdek sztuczek u tego Eusebio, dlatego zdecydowałem się nadal na to trio Ronaldo, Neymar, Mbappé, a w razie czego w zanadrzu mam Johana Cruyffa też z pięcioma gwiazdkami niewymiennego na ławce i wtedy też może być taka zamiana, bo jedna ikona może być w składzie, ale możemy robić taką wymianę 1 za 1, czyli załóżmy Cruyff wejdzie za Mateusa, a Renato Sancheza mogę za kogoś z ofensywnych zawodników Ronaldo, Mbappé, Neymar w przypadku większego zmęczenia. To samo też w Ekstraklasie, jak ktoś się zmęczy, no to Vesović czy Mladenović wchodzi, no ale też mamy Bekę czy Shenga też do zmiany. No i oczywiście też jest Mane. Także tak to wygląda na środku obrony. Zupełnie coś innego niż grałem. Grałem i zwykłym Varanem i grałem też Rio Ferdinandem, no ale na potrzeby turnieju też, jak widzieliście, Rio Ferdinand został sprzedany, no i zainwestowaliśmy w Ifa Walkera i tego Varana. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. No i eksperyment, coś czego nie było. Grałem Oblakiem za 200 tysięcy, gram teraz Pope'em za, nie wiadomo nawet ile on kosztuje, bo z paczki go po prostu trafiłem. W każdym razie Pope, no myślę, że no właśnie, niecałe 2000, 1700, 1600 końców. Jest to pewien eksperyment, który mam nadzieję, że doprowadzi nas do finału. Czy tak będzie? Zobaczymy. Zapraszam Was na mój pierwszy mecz z Jacobem, no i potem też z Riptorkiem. Wszystkie bramki są sumowane, czyli moje bramki są sumowane z Jacobem i też z Riptorkiem. I tak samo w przypadku Miłosza. Miłosz gra z Riptorkiem, potem tak samo gra z Jacobem i wszystkie te mecze sumujemy na samo zakończenie i zobaczymy, jaki wyjdzie wynik. Trzymajcie kciuki, widzowie. No i oby Rayo do finału, także zostawiajcie lajkacze, wspierajcie Rayo, no a my startujemy. Bo ja się boję, że wiesz, jak widziałem w Riptorek 7-0 wygrywa w Ekstraklasie tam z kimś, no to mówię, o panie kochany.
No. Znaczy ja tak z Riptorkiem mam zawsze, że... Ja z Riptorkiem mam takie, że albo mamy równy mecz taki na remis, albo właśnie potrafię dostać od niego tak z 6-0 czy coś raptem.
No. Mhm.
Także jest ryzyko.
Let's go! 1-0, come on!
Nice.
O, dzięki Piotrek, witam, witam.
A, już pierwsza akcja była, ale niestety.
O nie, oddałem mu piłkę.
Nie dał rady Ronaldo.
Jest autoblok.
<laughs> Jaki fart, 1-0 jest. <laughs> Tak.
Prowadzisz? Let's go, let's go.
Ale fart jak cholera.
Brawo.
<laughs> No.
Po swoje, po swoje.
Ej, ale ja stresa mam normalnie, co jest? <laughs> Gorzej jak Ekstraklasę grał.
No, panie kochany. <laughs> 2-0, lecimy.
Nice.
Ale po więcej, po więcej ja muszę iść na pewno, bo wiem, że z Ripkiem mogę dostać naprawdę łomot, ale jedziemy.
2-0! Let's go!
Brawo! Let's go! Brawo, Miłosz.
Mamy 2-0, tak? Obaj.
Tak jest.
Nice.
4-2-3-1 grasz z Riptorkiem?
Tak.
Dobra. Jest! 3-0, let's go.
Nice.
Jest. 4-0.
4-0?
<clears throat> Tak jest, ale to jeszcze... Mówię, to trzeba uważać, bo Ripek się może odwalić w drugim meczu.
Jeboa! 3-0.
3? Jest! Brawo, Miłosz. Dobrze.
Nice. Ale jak easy to wykończył, <laughs> przecież ja bym tego Mbappe nie strzelił. <laughs>
Nie no, to nie była kozak. Kurde. 4-1. Głupia bramka stracona, no. No jeszcze rewanż, nie?
No.
Ale no będziesz musiał też tam docisnąć na pewno dużo bramek, bo pamiętaj, że powiem ci, że grałem w Rivalsach jeden mecz, to trafiłem na chłopa, co ma 2600 skill ratingu.
Mhm.
Ile ty masz?
To jest 2200, 2300, ale ja nie gram prawie Division Rivals.
Okej. 4-1 wygrałem. Nice, dobra. Koniec meczu też, tak?
Ile?
No i w każdym razie
7-1 mamy, tak? Bo ja 3-0, tak, 7-1, nice.
ja mam 4-1, ty masz 3-0. 7-1.
Kurde, <laughs> właśnie ryzykownie.
Ufo, dobra. Boże, bałem się bez żadnej rozgrzewki w ogóle, wszystko, nie? Mamy teraz, generalnie zaraz będzie druga runda, gdzie ja zagram z Riptorkiem, a Miłosz zagra z Jacobem, czyli wymieniamy się naszymi przeciwnikami. No i potem sumujemy bramki. Mamy ogromną przewagę 7-1 i mam nadzieję, że to wykorzystamy.
A nie, dobra, się znowu dałem nabrać, nie dodałem cię.
Aj, aj, aj.
Dobra, znowu się dałem nabrać.
I Jezus Maria z linii wybija.
Mogłeś prowadzić? <laughs>
No nawet dwa razy. <laughs> Kurde, jak Solarski mi wyprzedza Mbappé, to ja mam myśleć tutaj o tym, co się dzieje. <clears throat> Kurde, 1-0 już prowadzi. Co, no tutaj, nawet jak ten, jakby ktoś bijał jakąś elitę 2, też jest różnica. Pros, a... Oj, 2-0 będzie.
Bo Jacob ma Ronaldinho akurat, a Ronaldinho to jest klątwa moja.
Tak jest, 2-0.
Ja z Ronaldinho wszystkie mecze przegrywam prawie.
O kurde. O Boże, co ja zrobiłem karny. <laughs> Taka amatorka.
No pewnie. 3-0.
Jeboła, dawaj. Kurde no.
Kurde, 4-0. Jezus Maria. Ty masz remis, nie?
<laughs>
Dwie bramki tylko przewagi. Tak jest!
Strzeliłeś?
Tak jest.
Nice.
Very important goal. Dobra, już teraz spokój. 3 bramki przewagi mamy.
Jest też gol. Ale gram tak bardzo na pałę po prostu.
Nice. Dobra, 5 bramek przewagi.
Jestem tak
Oh. Mhm.
po prostu nastawiony, że muszę, wiesz, łatwo wygrać i najprostsze takie środki wprowadzam, że to aż wstyd.
Jasne. Mhm.
Jacob zrobił już z 5 razy więcej akcji ofensywnych niż Riptorek <laughs> przeciwko mnie.
Kurde no. <laughs> Okej, dobra, mamy to. Jak którą masz minutę?
70.
Czyli w sumie był teraz remis, nie? Bo ty zrobiłeś 3 przewagi, ja 3 straty.
Tak.
Mhm.
Dobra, mamy to.
Dobrze, brawo, brawo Miłosz!
<laughs> Mamy finał, brawo, jutro lecimy.
Let's go! Jazda! Okej, moi drodzy, udało się, mamy finał, Rajo w finale, także jutro powalczymy razem z Miłoszem na streamie od godziny 18:00. Wpadajcie na Facebooka, jutro wszyscy na Rajo, ten finał musi być nasz, ale nie będzie łatwo, bo finał będzie grany, słuchajcie, z Kamykiem i Furmanem, także naprawdę będzie bardzo ciężka misja, z tego co widziałem, żeby tutaj to ugrać, no ale mam nadzieję, że zrobimy swoje. Ostatecznie wygrywamy chyba 12-7 tutaj z Miłoszem, więc naprawdę niezły rezultat. Myślałem, że będzie bardziej zbliżony wynik, ale ostatecznie udało nam się wygrać, no i jesteśmy w finale, jedziemy do Francji, widzowie, także zostawiajcie lajkacze i jutro wszyscy obowiązkowo 18:00 na streamku. Zapraszam Was bardzo serdecznie, wszyscy na Rajo. Trzymajcie się, no i na razie.